Witam kochani na moim kanale, a to jest kanał o tematyce zdrapki, lotto i tym podobne, czyli wszystko, jeżeli chodzi o szczęśliwe gry. I właśnie na stole widzimy właśnie rodzaj, pewien rodzaj takich właśnie tutaj szczęśliwych gier, czyli to są zdrapki nasze polskie i przygotowałem właśnie taką paletę, czyli brylanty jako gwóźdź programu za trzydzieści złotych. Do tego widzę tutaj cztery zdrapki po dziesięć na dobry rok. Bardzo ciekawa zdrapka. Jak i cztery zdrapeczki po pięć złotych. Widzowie, mam nadzieję, że sprawi Wam ogromną przyjemność oglądanie tego filmu, a przy okazji można podpatrzeć, jakie zdrapki, z jakim numerem i tak dalej, co można wygrać. Czemu nie? A przy okazji popatrzeć sobie tak, pośmiać się i se pomyśleć, co za głupek drapie zdrapki, wydaje kasę i nic nie wygrywa. <laughs> Ha, ha, ha. Każdy sobie coś fajnego znajdzie, kochani. Nie ma sprawy, ja się na nikogo nie obrażam. Fajnie, że jesteście ze mną, wręcz przeciwnie, cieszę się na was. I o to chodzi. Superancko, zdrapki kolorowe. Można zawiesić oko, czemu by nie. Zapraszam na film. Widzowie, a na stole do zdrapania właśnie wylądowała pierwsza zdrapka i jest to elektryzujący cash za pięć złotych i od razu pojechałem po bonusie. Dzisiaj taki zdrapak, czyli można sobie porcję nabrać. Zobaczcie, wymierzone na grama. <laughs> Oczywiście żartuję, nic nie wymierzone, <laughs> ale niech będzie. Mamy tak, dziewiętnaście, dwadzieścia. Ło, dawno takim sprzętem nie drapałem. Zobaczcie, zdrapka nawet nie mrugnie. Widzowie. I się zaczęło. jedenaście, czterdzieści. Mamy liczbę dwadzieścia siedem, a czemu by nie? Do tego szóstka i zawiało tutaj prawie obokiem. Dwójka, pod spodem mamy trzydzieści dziewięć, również było blisko. I pierwsze, zobaczcie tutaj zranienie zdrapki. dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i osiemnaście, czyli ta zdrapka odlatuje na prawą stronę. Widzowie, mam nadzieję, że wystrój się Wam podoba dzisiaj. Zobaczcie, jakby się unosiła w powietrzu ta zdrapeczka. Zielona kasa. I obiecują, ile oni tu obiecują? Znowu dwie stówy.
Zaglądamy, nie ma sprawy. I mamy trzydzieści jeden, liczba dziewiętnaście i dwadzieścia sześć, widzowie. A ja już, zobaczcie, wydrapuję. I na końcu jest dwadzieścia, dwadzieścia siedem się pokazało, szóstka, trzydzieści jeden było blisko, trzydzieści cztery za wysoko, siódemki nie mamy i niżej dwadzieścia cztery, dwanaście, osiem, dwa również było blisko, jak i cztery, zdrapeczka, bye bye. Widzowie, w sumie to powinien od tej zdrapki zacząć. O co chodzi z tym światem? Zobaczcie, tu się świeci i przechodzi do góry. Niesamowicie, co tu się wyprawia. Dobra, to jest zdrapeczka z numerem czterdzieści dziewięć. Chyba mi się od końca urwało. A, nie szkodzi. W niej musimy wydrapać na pewno diament, ewentualnie konieczynkę. Więc widzowie, zaglądamy za diamentem, ewentualnie konieczynka. I tu widać P i G już kontrolne, zdrapka na prawo. Tak to jest, widzowie. A na stół, proszę, zobaczcie, ta oto zdrapeczka, Askier. I zaglądamy. W niej musimy wydrapać identyczne trzy symbole i wtedy się zaczyna party. Proszę bardzo, dzwonek, gwiazdka, flaming. O, ten koleś tu się często powtarza w różnych zdrapkach. Cytryna i na dole jest, zobaczcie, wiśnia. Czyli ta zdrapeczka również sobie odpuściła, nie ma problemu. Widzowie, ale to były zdrapki za pięć złotych. I teraz spójrzcie, mamy tę oto zdrapencję po dyszce. I ja już biorę pierwszą zdrapkę. Jest to diamentowy los z numerem cztery. Taki rubin też wchodzi w grę. Więc zaglądamy. I mamy tak. czterdzieści dwa liczba, czterdzieści jeden, numer jeden, czternaście i do tego jest trzydzieści trzy. Cudownie. I teraz tylko musimy wydrapać takie liczby, żeby było miło. I jest tak. czterdzieści trzy tu wyskoczyło, blisko, czterdzieści również blisko. siedem, nie widzę takiej liczby. trzydzieści pięć nie ma. Czwórki również nie mamy. dwadzieścia dziewięć, jak i szesnaście nie ma. Zaglądamy dalej, jest dwa, Jest pięć liczba, jedenaście, do tego jest dziewięć, siedemnaście również nie ma. Widzowie, a my niżej zaglądamy i trzydzieści dwa ostry obok, czternaście również obok, czterdzieści osiem, sześć i dwadzieścia jeden. Sami widzicie, widzowie, że dałem z siebie wszystko, a zdrapka mimo wszystko szczeliła focha E i D. Nie ma sprawy. Na dobry rok. Co za zdrapencja z numerem pięć, widzowie. A w tej zdrapce musimy tylko zera tutaj ze sobą złożyć i wtedy jest wygrana. Zobaczcie, zera się różnią. <laughs> Jest wygrana. No, zero do zera i jest wygrana. Czyli jest pierwsza wygrana na dobry rok. Oj, ta paczka jest bardzo miła dla mnie. I ta zdrapka w ogóle. A już chciałem krzyczeć dwadzieścia złotych, ale jednak jedno zero za dużo. I mamy tak, następny miesiąc dwadzieścia do pięćdziesięciu, było blisko. Oj, tutaj również było prawie, prawie, tutaj trochę za dużo. Czy ta zdrapka się skończy tylko na dziesięć złotych? Zobaczmy to, sprawdźmy. Widzowie, to zostały nam dwa okna i mamy premię, Śnieżkę, a w bonusie kolesia. Widzowie, superancko, jest to pierwsza wygrana, dziesięć złotych na lewą stronę. O, i tej zdrapki mi brakowało. Tak ją lubię, że nawet nie wiem, jak ją tutaj ustawić. Nie, tu zasłania. O, to jest to. No. Extra siedem siedem siedem, a w niej można wygrać pięćset siedem tysięcy. I w grę wchodzą tutaj siódemki czarne takie. Mamy czternaście gier, kochani. I sprawdzamy, sprawdzamy to, czy znajdzie się tutaj siódemka dla nas dzisiaj jedna. Zdrapeczko, wyskakuj z siódemek. Nie ma to tamto, nie ma, że boli. Potrzeba siódemek. Widzowie, ale na razie, jak widać, różne tu są symbole. Zdrapce się nigdzie nie śpieszy. Ona wie, kiedy ma zatańczyć, zaśpiewać. Tu się rządzą całkiem inne prawa. <laughs> No. I widzicie, ja ją tak lubię, ona Bez serca normalnie. Dobra, widzowie. Mamy tę oto cudowną zdrapkę, jest to Zodiak. I mamy byka, pannę i koziorożca. Oczywiście wszystkich spod tych znaków. Pozdrawiam serdecznie, superancko. Takie to tu rzeczy, kochani. A w tej zdrapce z numerem cztery musimy wydrapać gwiazdę, księżyc. Nie ma co, na pewno U F O będzie. I się zaczęło i mamy tak, U F O na drugim miejscu, delfin wyskoczył, chmurki. Tutaj takie, statek, miś. Oj, słońce, a ja już myślałem, że to gwiazda. <laughs> I tu widać, kebaba mamy, satelity różne, flaming, koleś i na dole, co to tu było? Nieczynne nawet, czyli bar nieczynny dzisiaj. Niestety, proszę przyjść jutro, nie ma sprawy. Widzowie. Brylanty, diamenty, wygraj dwa miliony, trzydzieści jeden szans. Zdrapka gotowa z numerem pięć. Widzowie, to co? Sprawdzamy bonus i jest to księżyc. A ja się biorę za odsłanianie i tu musimy wydrapać identyczne trzy symbole, żeby cokolwiek tutaj się zadziało. I ja jestem właśnie na tropie róż trzech symboli identycznych. Jak widać, kochani, jesteśmy przy siódmej grze. Z okulary, worek, monety. Zobaczcie, sypię różnymi. Nawet nie chcę zatlo-, zatrolować. Garnek, oj, dzwonek, nie. <laughs> Zdrapką, no chociaż tutaj nastrasz nas trochę. Nie, zimna zdrapka, powiem wam. <laughs> piętnaście, lustro, lustro. Aj, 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 aj. Już chciałem podskoczyć, powiem wam, że ten. Już to widziałem, jak lecę nawet, ale niestety. Dobra, gra dziewiętnasta, czekolada. Zdrapko tu nie czaruj, dawaj wygrane. I garnek, aj. Gra dwadzieścia jeden się chciała popisać, ale niestety pierścionek. Tu będzie na pewno, aj. Mówiłem, że będą róże. Nie, to różne symbole. Kochani, Zdrapaku, wydrap coś. Szminka. I dwa ostatnie, kapelusz. No i co? I niestety zdrapka na prawą stronę taka duża, tyle się napracowałem, tyle się natarłem, ale jednak nic. Kochani, dzisiaj skromniutko, całe dziesięć złotych. Takie to zdrapki, no, widzicie sami, kochani, ale jest dziesięć złotych do kolekcji, czyli do, ja to do takiej papierowej torby zbieram te zdrapki wygrane. Ostatnio miałem wam pokazać całą torbę, jak wygląda, kurde, tyle zdrapek wygranych, ale jakoś zapomniałem. Może teraz jak uzbieram, to pokażę. Kochani, to co? Dziękuję uprzejmie, że dzisiaj oglądaliście, byliście ze mną. Cieszę się z tego bardzo. Kochani, miejcie jeszcze superancki wieczór, noc i widzimy się jutro. Trzymajcie się. Hej!